Nagrywa się? O kurde. No, elo widzowie, jesteśmy aktualnie w Bielsku. Tutaj za mną jest Revolution Park. Poduszeczka z trzema wybiciami. I jutro jedziemy na Dziabanko, na Jama, a pojutrze chyba do Wisły na Skolnity. Jesteśmy z Miłoszem i Marcelem, który mi kiedyś montował filmy. Rozpakowujemy się. W sumie to już jesteśmy, rowery mamy poskładane. No i idziemy jeździć i się widzimy. Elo. Dobra, jesteśmy już na górze. Oddam pierwszy lot na najmniejszym hopku. Zobaczymy jak z prędkością. Na najmniejszym wybiciu. Można tak powiedzieć. Strasznie płaskie. Jest. Z pierwszej. Po, po, po. Po, po, po. Kurde. No nie mogę. Oj, zawiało, zawiało. Dobra, było blisko. Trochę mi się kiera skręci. Ale w ogóle widać całe Bielsko stąd. I białą. No, prawie się udało. Kurwa. Ale śliska ta poducha. Dobra, teraz z wyższego zjazdu, ale to lewe wybicie, czyli takie bardziej płaskie.
Ale zawiało. Jo!
Normalnie.
Nie, nie wierzę, dobra.
Dobra, jak on...
Dobra, dupa do tyłu, ale tak rower przyciągnąć do siebie, czy nie?
Ja nie wiem, ja nie umiem.
Kurwa. Ale na BMX-ie.
Nie, nie przyciągałem, tak proste ręce i ciągnąłem o taką.
Aha.
I tu do tyłu.
Nie no, zdygałem, kurwa, zdygałem. Cześć, wieje.
Nie wiem właśnie.
Dobra, jadę. Pierdolę, przerwa. Przerwa. Poczekaj. Dobra. Jest. Już trzy razy pod rząd.
No to
Może z powrotem, ja nie?
po co zakręcić?
O.
Dobra.
Po kolei wszystko razem. Uj.
Ej, tak dużo to jest czasu mega. Tak.
Już koniec! Już czeku, podparłem się nogą. Jest tak ślisko, tak mnie podcięło. Jest tak ślisko. Czego, jak ja tu wyglądam? Baterii mało. Obiektyw ujebany. Dobra. Cześć widzowie.
Myśmy, wiesz, o 16 wyjechali z Wisły do domu.
No.
Elo, już koniec Revolution Parku. Już koniec.
Dzień dobry.
Co zrobiłeś?
Salto.
Salto zrobił.
A Torek co zrobiłeś?
Ja zrobiłem dwa bar spiny i sui do bara.
Nie zrobił salta.
Dobra, nie zrobiłem salta. Jesteśmy na Dziabanko Jamie i zaczynamy coś jeździć. Idziemy na mini stoliczki na razie.